Pracy. Dzisiaj mamy wtorek. Za siedemnaście dni mam e, półtora miesięczny urlop. W pracy pierwszy dzień. Teraz dzisiaj wyjechałem do pracy. Byliśmy jeszcze na policji tutaj kanadyjskiej u nas w domu. Dzisiaj rano w domu byłem jeszcze z Mirką. Zobaczyć, czy załatwimy o, criminal record, czy jak to tam się nazywa, police check, co nie? Tylko że oni potrzebują yy, na wizę do Stanów, na zieloną kartę, oni potrzebują troszkę taki lepszy, z górnej półki, nie wiem, jak to nazwać inaczej. Ogólnie z odciskami palców. No i byliśmy dzisiaj, bo wczoraj zamknięte, dzisiaj wtorek i okazało się, że niestety tutaj nie robią, trzeba się zabukować, e, ogarnąć spotkanie i tak dalej. I na przyszły, na przyszłą środę. Także niestety musimy czekać. Niby nie ma overnight parking, ale myślę, że nikomu nie będzie przeszkadzać tutaj. Just pack up my trailer. Parę miesięcy. Zobacz. Kradł paliwo. Jesteśmy teraz na wycieczce takiej małej. No tak, wczoraj żeśmy przyjechali jechać, wjechać od nowa. Na lewo Twin Tower. Patrzcie, to to ma. To fajne miejsce, nie? Skaliste. I co się dzieje? Teraz jestem w pracy. Z naczepą wracałem pustą. Kiedy z nią wyjechałem? W sobotę. Z Moncton, także w domu byłem trzy dni ponad, trzy i pół. No i teraz dalej mi tutaj pół godziny dalej. Pół godziny dalej jadę w stronę jakby Montrealu. Chyba nie będzie widać. No tutaj za rogiem bynajmniej. Bynajmniej za rogiem. Idę się tam załadować. To jest taka firma Freightliner, jakby ona się nazywa. Czy Cascades, ona się nazywa taka firma trochę. Tam idę się załadować, jeszcze idę posprzątać naczepę, zatankować tutaj na bazie. I po załadunku jedziemy na Montreal. Rozładunek jutro rano tam o szóstej chyba? Co to jest na, mamy na papierach? Niby o szóstej, ale to jest tam o tej godzinie otwierają, zazwyczaj tak jest. I stamtąd przyjedzie mi do, do Montrealu naczepa, z którą jedziemy North Carolina, którą teraz zalało. Jeszcze poprosiłem, żeby sprawdzili drogi na pewno, czy tam wszystko jest potwierane, bo tam po prostu zalało drogi, zerwało autostrady. czterdziestkę wiem, że tam zerwało i North Carolina jest gdzieś tam mniej więcej w tamte okolice. Nie wiem dokładnie, gdzie mam rozładunek w North Carolina, w North Carolinie, ale no powiedziałem, żeby sprawdziła na wszelki wypadek, bo rozładunek mam w piątek. Także mamy trochę czasu. Nie ma tak aż bardzo pośpiechu, że trzeba zapierdalać, czy nie wiadomo co. Zawsze jakby droga była zamknięta, mogę sobie jechać naokoło gdzieś z drugiej mańki. Także jutro jak przyjedzie naczepa, zobaczymy, gdzie dokładnie jedziemy i poczarujemy, co tam się dzieje, jak to wygląda. W piątek rozładunek, pewnie w piątek załadunek. Siódma rano, wstawanką. Czy tam siódma, ósma, zależy gdzie, według jakiego czasu.
Jedziemy. Chodzę na pusto z powrotem do Montrealu, żeby zabrać towar na U S A, czy mnie da załadować. Wolałbym na pusto, daleko nie jest. Dwie, dwie i pół godzinki. Problem będzie przejechać przez Montreal. Może jakoś korków nie będzie, bo Montreal to niestety korki. Dobra, inspekcja. Kawusia i ją. Jestem. Dostałem trochę po dupie, zadzwonił do mnie dispatcher, a że czemu się spóźniam, bo troszkę o godzinę pomyliłem się z budzikiem jakoś, jakoś to tak źle trochę ogarnąłem, ponieważ ja tak miałem mieć dziesięć godzin przerwy, a miałem jedenaście, także troszkę jakoś coś tam popieprzyłem. No tak czy siak, on pewnie liczył, że ja zrobię osiem godzin przerwy, no to już nawet nie mówię. Gdzie? To co, ja tutaj dzwonię? W sumie tutaj dawno nie byłem. Byłem tutaj tylko raz. Wezmę może buty. Tak czy siak on do mnie, że ten, że rozładunek masz na rano, masz appointment, a ja mówię, aha, okej, przepraszam, że... No to dałem dupę, bo... Hello, yes, I've got delivery. Do I just go after them, yeah? Okej. Myślałem, że on mi coś ciekawego powie. On tylko odpowiedział okej. Tak czy siak. On mi powiedział, że on mi powiedział niby wczoraj, że jest na szóstą. On mi, no nie powiedział mi. Nie powiedział mi, że jest appointment, a na papierach często po prostu mamy napisane jakąś godzinę i ona, to nie jest tak, że appointment, po prostu nie wiem, o szóstej na przykład otwierają. Tak czy siak najwcześniej tutaj mogłem być o ósmej, a jestem, no dziewiąta trzydzieści jest, także zdecydowanie tutaj no dałem dupy. Co my chcemy zrobić? A przerwę taką. O, idzie ktoś, poczekajcie.
Salut! T'as manqué ton, ton rendez-vous à six heures à matin, là?
Sorry, I speak English.
But, huh?
Sorry, I speak English.
I no worries. Uh, your appointment was at six there this morning.
Yeah, okay, yeah.
It's alright, you're late. I'm gonna do here, but for now you have to wait on the side of the building because I have these two and I have another one coming. But as soon as soon as I have uh, time, I'll come let you know there.
Sure, sure, no problem, yeah.
Okay?
Okay, alright, thank you very much.
So just uh,
You want me to hack the wall?
yeah, and back up a bit. Uh, make sure that the, the, the truck can pass there. So I'll come and get you when we're.
Okay, alright.
It, it should be pretty quick because uh, I have a we have, we're two guys there.
Okay, thank you very... No problem, yeah, I had some issues, but uh, thank you very much, okay.
So uh, yeah, no, relax, but uh, it won't be it won't be long. Okay.
Okay, thank you very much. Dobra, także mam zrobić miejsce. Ta była appointment, tak jak słyszycie. Także pierwszy raz dałem tak ze swojej winy dupy. Znaczy no...
Yeah, just uh, let, let, let some room for him too. He's gonna be hug the wall too. Now there's there's plenty of room there.
Oh, you want me to be in the back?
Just back up, yeah, and then go back up in front of him.
Sorry. Także on... Znaczy on wie, że ja jadę do U S A. Tak mi się wydaje, powinien wiedzieć, że ja potrzebuję dziesięć godzin przerwy. Także na szóstą bym tutaj nigdy nie zdążył, tak czy siak. Można zrobić osiem godzin i dwie godziny, ale no ja nigdy nie robiłem split, split przerwy takiej typowej. I nie wiem, czy to w ogóle wszystko będzie fajnie funkcjonować, że się okaże, że ja pojadę do U S A i jednak mi coś tam... Kurde. No. No nie wiem, no, tak czy siak ja, wte-, ja wtedy bym kombinował jakoś. Dobra, tutaj jest teraz na środku. To ja mówię, wtedy bym coś kombinował. Może mi powiedział, że było na szóstą. Na papierach jest napisane szósta, ale tak jak mówię, ja zakładałem, że szósta to jest po prostu, że o szóstej otwierają. Zazwyczaj jak jest jakiś appointment ważny, to oni właśnie mi powiedzą, słuchaj, jest na szóstą, don't be late albo coś takiego. A ja, no bo gdybym wiedział ja sam. O, temu się tutaj, temu się tutaj drzwi otworzyły. Yy, jak to powiedzieć? Yy, po prostu gdybym wiedział, wiedział, że jest na szóstą appointment, to wtedy ja już bym mu wczoraj napisał i bajka była taka sama, bądź tam tak wcześnie, jak tylko możesz. A ja wtedy, no wtedy bym kombinował z tym splitem, po prostu zrobiłbym osiem godzin, przyjechałbym tutaj, tutaj bym zrobił dwie godziny i to powinno być ok. Mam zrobić dla niego miejsce, żeby... Nie wiem, po co mamy zrobić miejsce, chyba że coś tędy jeździ. Może coś tędy jeździ. Bo co, no to ciężarówki na, rozład-, na, na, na rozładowanie jeżdżą, nie? No dobra, chyba jestem ok, czy jeszcze cofnę trochę? No co tu dużo mówić, dałem dupy. Dałem dupy trochę. Bo gdzie te papiery mam takie? Gdzie tutaj zawsze, wczoraj też niby jest napisane appointment, ale to zawsze to jest kopiuj wklej w cały wydruk. I tutaj po prostu No. No już jest jak jest, to człowiek zrobi. No jest późno. To tam chyba kary nie ma za to, bo to gdyby była kara i są takie może dwie firmy, chyba Costco, jakieś takie firmy, gdzie jak jesteś spóźniony, to jest kara i oni o tym wiedzą. Oni ci wtedy nape- oni ci napiszą zawsze, jak dostajesz papiery w firmie, że słuchaj, nie bądź spóźniony, bo jest kara, oni, oni ci to powiedzą. Także tutaj po prostu jest opieprz. No już co, no. Tak to przed urlopem dałem dupy, bo tak jak mówię, no, zrobiłbym osiem godzin przerwy. To znaczy, że ja bym tutaj był trzy godziny wcześniej, no na szóstą trzydzieści mógłbym być, realnie rzecz, rzecz biorąc. I wtedy tutaj bym zrobił dwie godziny przerwy, to na U S A by było razem dziesięć w splicie. Tylko tak jak mówię, ja takich dziesiątki w splicie dawno nie robiłem. Nie pomyślałem w ogóle o tym, bo nie wiedziałem, nie wiedziałem, że mam po prostu e, umówione tutaj, na, że mam być na szóstą. Co jeszcze? Jeszcze się poparzyłem, wiecie? Jak tutaj gdzieś palec. Gorącą wodą rozlałem sobie na palec od razu tą wrzącą z tego z czajnika, bo cholera, myję ten, myję od kawy puchar, gorącą wodą przelewam i nie wiem, śpiący byłem czy coś i po prostu sobie rozlałem prosto na palec. Także to zaraz będzie trzeba spuchło tutaj trochę, tutaj bąbel się robi. On się zrobi, to będzie trzeba ewakuować to, co tam zaraz odpadnie. No to już kolejna ciężaróweczka czeka. Ciekawe, że on tak sobie otworzył, mimo tego, że pada. To wygląda, jakby on miał też jakąś akumulaturę albo drewno. Tak zapakowane, widzicie? Ja nie otwieram naczepy, bo pada, a mam papier. Dobra, zobaczymy. Idę zrobić jakieś śniadanie. Było mi tak może czterdzieści minut, zanim te dwie ciężarówki skończyli. Niby ciasno się wydaje, ale jak człowiek tutaj sobie ładnie, ładnie tutaj przykręci. Tutaj złapiesz ostro, tutaj nie, nie zmieściłem się, żeby zrobić zakręt, to musiałem troszeczkę cofnąć. No ale dzięki temu miałem więcej miejsca tyłkiem tutaj. Tam podjechałem i pyk, bez problemów żadnych raczej. Tutaj jak widać kopią właśnie bramę, remontują. No i spoko, zobaczymy co dalej. Jak wrócę na bazę, jak bardzo dostanę po dupie. Ogólnie ja nie wracam na bazę, także może zapomną na mnie. Bo stąd jesteśmy Ottawa, trzeba mi wracać prawdopodobnie na Montreal. Jeszcze zobaczę, zapytam się, czy mogą mi bliżej naczepę podwieźć, ponieważ granica będzie Alexandria Bay, a to jest w Ontario. Jakieś dwie godziny od Montrealu w stronę Toronto, czyli na zachód. Także może uda, uda mi się ich zagadać, żeby mi tam ktoś podwiózł naczepę. Będę miał wtedy łatwiej z, Dojazdem na piątek. Zobaczymy, co się będzie tam szykowało, co wykombinują. Bo to pewnie też zależy od tego, jak szybko się gościu z towarem zawinie, załaduje i ten, i gdzie będzie mógł mi podwieźć, jak to będzie wyglądało godzinowo. O, widzicie, tam Gatineau. Jesteśmy teraz w mieście Gatineau, także to jest jakby dzielnica Ottawy. Pogoda dzisiaj. Zobaczcie, jak wycieraczki mi gumy wyrzucało tak troszkę z tych pasków. Właśnie chciałbym się gdzieś zatrzymać i je poprawić, tylko że tutaj oczywiście nie ma nigdzie parkingów. O, ale mgła. Nie mówcie mi, że teraz robią jakiś remont albo cokolwiek w taką pogodę. Ta, robią teraz coś. Co to robią? No coś robią. Sprzątają. Sprzątają rowy. Z tego, z wody, z brudów pewnie. Ta trzeba. Szkoda, że nie ma takiej opcji, że można wycieraczkę mieć na górze, jakby zatrzymać na górze, nie? Pogoda, ja aż tak nie narzekam. Jedyne to, żeby tylko ludzie się nie wywalali na ryj na drodze i żeby korków nie było. Tak to taka pogoda mi nie przeszkadza. Jak jeszcze. Z prawej strony się złapiemy i raczej nie powinno być problemu z U-turnem. I zakazu nawet nie ma tutaj, nigdzie nie widzę. No to jakby był zakaz, to tam patrzcie, jaki ładny most, nie? Tutaj pusto ogólnie.
I z powrotem. Niestety będziemy jechać pod tunelem, bo to jest Montreal. Robią tam remonty, które trwają chyba już półtora roku, albo dwa lata, chyba dwa lata. I mają trwać jeszcze bardzo długo. Także ten tunel pod Montrealem jest tam strasznie po prostu do dupy. Montreal i Quebec to są bardzo upier... i Toronto też. Tak jak jeżdżę po Stanach, nie mam żadnego problemu. Nie spotykam za bardzo korków. W Nowym Jorku oczywiście, Nowy Jork. Dobra. Naczepa zrzucona. To jest taka dystrybucja tutaj Rona. To ogólnie są... Oni rozwożą dla takich sklepów, nie, B M R to ma swoją dystrybucję. Ale to też sklepy Rona właściwie to są przecież. Tylko że my ich nie mamy w okolicy, ale one są w takich ogólnie zadupiach trochę. Takie mam wrażenie. Nowy, e, Nowy Brunswick, Nowa Szkocja, e, Prince Edward Island. To tam właśnie oni tak jakby funkcjonują i to są narzędzia jakieś, takie, e, materiały budowlane. I tutaj zostawiamy puste. Oni mają swoich szanterów, którzy, e, naczepy rozrzucają i załadowane naczepy nam tutaj zostawiają i potem my je zabieramy i robimy rozładunek, gdzie właśnie my jako kierowca rozładujemy. To są takie dwie firmy, Rona i B M R. To Rona na niebiesko, B M R jest na zielono. I u nich właśnie się rozładowuje. Problem taki, że często te miejsca, w których rozładujesz, nie możesz tak ustawić naczepy, żebyś miał lekko z górki i pod górkę czasem trzeba się rozładowywać. No ogólnie samemu się rozładowuje, to są no, dwa takie miejsca. dwadzieścia pięć dolarów jest za ten rozładunek, czyli to jest tak praktycznie piętnaście dolarów masz za zwykły rozładunek, gdzie siedzisz, jesz sobie obiad, grasz w gry. dwadzieścia pięć, czyli dziesięć dolarów więcej masz, się spocisz jak świnia. Jedyny plus tego, że czasem się trafią takie dni, gdzie masz trzy rozładunki w dzień, także siedemdziesiąt pięć dolarów za same rozładunki, no to nawet jeszcze spoko. I tak jak mówię, e, idzie się naćwiczyć, także ja akurat białka zawsze noszę na takie magiczne dni. Idzie bardzo sobie właśnie obciążyć nogi, trzeba na plecy uważać, bo palety potrafią być super ciężkie. I to mówię takie naprawdę tak ciężkie, że czasem samemu bardzo ciężko ją ruszyć, nawet jak jest na równym podłożu, także najlepiej tak kombinować, e, podjazd, żeby ta naczepa była lekko z górki, co nie?
Dobra, tu nas powinni przepuścić. Zobaczymy. I naczepa mi przyjdzie za... Jest teraz trzecia, czyli druga czasu lokalnego, druga trzydzieści po południu, także za dwie, dwie i pół godziny przyjdziemy na naczepa. Tutaj za rogiem mamy taki yard. Także taka sytuacja. Widzimy się na ten, yy, jak będę naczepę otwierał.
Yeah.
Manifest sobie musiałem wydrukować, bo papiery niby donieśli,
It's so crazy. It's like one of those things where it's like the probability of this happening is there, right?
ale manifest już nie, zapomnieli wydrukować w pracy. Jeszcze tylko sprawdzę.
It could happen.
dwa jeden siedem pięć Seal tutaj nie ma.
But it's so insane to imagine. Because think about all the people that have made offhanded comments about this, and now people are retroactively looking back and being like, hey, wait, what the fuck, right?
Tutaj też nie ma. Sprawdzam, czy gdzieś jest ważnym napisane, ale chyba nie.
Like the Ain't No Party, like a Diddy party, Leonardo DiCaprio stuff, you know, Jay-Z, yeah, exactly, like Usher, uh, Pink, right, deleting all their tweets, LeBron James, yep, there you go.
Seal number dziewięćset osiem. No dobra, także jest tam napisane. Sprawdzę tylko, czy adres dobry dali. Home Depot. Depot.
The Hollywood Boulevard.
Także Department.
I, I like, I actually think that this could be
Tak czy siak to jest e, ziemię wieziemy. Wiozą w sumie.
probably the biggest scandal that could ever happen
Dla Home Depot. Czyli takie budowlane, wiecie.
these days.
Standardowo.
This, this could be literally the biggest entertainment industry scandal that probably has ever and maybe even will ever happen.
Home Depot to jest budowlanka taka. Sklep taki wielki, wielka sieć takich e, sklepów. I mamy do miejsca, do granicy mamy dwieście osiemdziesiąt kilometrów, także trzeba podjechać pod...
I
Czekajcie, ściszę, bo zapomniałem.
I
Trzeba podjechać pod tym, pod Montrealem. Alexandria Bay to jest na czterysta jeden, odjeżdżasz na południe potem. Także jedziemy na razie w stronę tak jakby Toronto. Ponad dwieście kilometrów i potem na południe się uderza tak ładnie na Alexandria Bay. Bardzo ładne. Niestety już będzie ciemno, jak tam dojedziemy, to wam nie pokażę. Ale bardzo ładna jest granica tam. Uwielbiam tamtędy jeździć. Może nie tak, że uwielbiam, bo... A ten, a ty gdzie, no, no i gdzie jedzie? Przecież tu ciężarówki jadą. Jest napisane, no tu się nie jeździ. Tutaj się jeździ i tędy, po to te znaki są zrobione. No ale jak ktoś znaków nie śledzi, to... No takie ładne znaki tu wszędzie wydrukowali. Tutaj się pytają zazwyczaj o naczepę i ciężarówkę. Sprawdzają wjazd, wyjazd. Najwyraźniej teraz nie, nie sprawdzają, nie kontrolują. I jedziemy. Zobaczymy, jakie będą korki, bo to Montreal. Pod Montrealem bynajmniej. Może nie będzie tak źle. Ciężki jestem, ponieważ to jest, e, chyba już mówiłem, ziemia. Nawóz. Nawóz chyba to się powie. No i to jest napakowane po brzegi.
Ja w sumie tego nawet nie ważyłem, bo nie mam za bardzo teraz jak. Musiałbym na pilota jechać, ale nie mam takich w Kanadzie. Okej, dwanaście trzysta, także na pewno tutaj nie jestem przeciążony. Zaraz sprawdzę jeszcze potem papiery, jakie w ogóle jest waga. No ale jestem ciężki, to pewnie jest dwadzieścia ton. Oni lubią ładować to, ile wlezie, co do palety. Tutaj jest takie fajne ten, że jak mryga zielone, to znaczy, że masz pierwszeństwo skrętu w lewo. A jak nie mryga zielone, to po prostu standardowe zasady. To granica przejechana bez problemów. Szybciutko poszło. No może jedna ciężarówka tylko była. I od strony Kanady właśnie jest e, taki fajny most. Nietypowy. To wygląda, jakby człowiek naprawdę był gdzieś. Zaraz wam pokażę, ponieważ od strony Kanady jest most. I tak samo po stronie Stanów Zjednoczonych też jest taki fajny most. Stalowy, chudy, on wygląda tak naprawdę jak sprzed drugiej wojny światowej, taki postawiony tymczasowo. Bynajmniej tak właśnie to wygląda ta granica. Tutaj jest spacing, ile tutaj mamy? pięćset chyba feet. Także powiedzmy jakieś sto pięćdziesiąt metrów między ciężarówkami, ograniczenie do... Tam w sumie jest dość duże ograniczenie, do czterdziestu, także powiedzmy tam do sześćdziesięciu na godzinę można sobie jechać, ale właśnie trzeba trzymać dystans ciężarówki między sobą. Zimą jak tędy jeżdżę, to ten most zawsze jest czyściutki, nie ma tutaj problemów. Nie przypominam sobie, żebym tutaj jechał i żeby tutaj po prostu śnieg leżał nawet jakoś tak niefajnie, nie? I tutaj teraz właśnie, tam nie widać, ale są bardzo fajne wysepki na dole. Jest bardzo dużo wysepek. E, ludzie pobudowa-, pobudowani. No wiecie, tam jakaś chatka, e, garaż dla łódek, czy tam jachtów, czy cokolwiek. Naprawdę wygląda to fenomenalnie. E, będę wracał, zapewne będę wracał tędy z powrotem. To mam nadzieję, że to będzie przez dzień, to wam pokażę na powrocie. Bo widoki naprawdę są zajebiste. Zawsze jak tędy jeżdżę, to to jest niesamowite. Mieć własną wysepkę i swoją taką łódkę, swój garaż po prostu na tej wysepce. I to nie są duże wysepki, to nie jest wyspa. To naprawdę są wysepki, gdzie tam, nie wiem, może masz dom, chatę jakąś i dookoła tego może, nie wiem, z pięć, dziesięć, piętnaście metrów masz, wiecie, dookoła domu ziemi i już woda, nie? I ja tędy jak jeżdżę zimą, już tam dalej, już tam, nie wiem, pół godziny, godzinę stąd jest dużo górek i jeżeli nie masz Odpowiednich opon. Jeżeli dobrze ci nie działa właśnie blokada, o, nie masz, już nawet nie mówię zimowe opony, ale żeby po prostu tylnie opony były fajnie, e, jak to się, żeby profil miały wszystkie takie sam. To jest naprawdę na tych górkach potrafi być bardzo ciężko. Ja raz pół godziny się wspinałem e, po tych górkach, jadąc akurat z, z drzewkami świątecznymi, z choinkami jechałem. I miałem taką przygodę, że naprawdę napierniczał śnieg, było bardzo dużo śniegu na drodze i nie mogłem się wspiąć pod górę. Pół godziny jechałem pięć kilometrów na godzinę. I koniec końców, jak już przyjechałem, to zaparkowałem na pierwszym parkingu i mówię, gitara nara. Spóźnię się, w dupie to mam, dojadę jak dojadę i nie ma problemu. Nikt mi nie siedzi nad karkiem, że o, jesteś spóźniony, co, co z tego, że zima, co z tego, że to, nie możesz się spóźniać. Nie ma takich problemów nigdy tutaj. I to tyle. Jesteśmy na autostradzie i tu można atakować. Można jechać właśnie bardziej w stronę Nowego Jorku, potem Virginia, albo można jechać w stronę yy, West Virginia. Aha, okej, dobra, no tak. West, przez West Virginia. Także bardziej na zachód. No, na zachód tam jest lepiej. Troszkę też zakrętów. W tą czy w drugą stronę, którąkolwiek trasę człowiek nie wybierze, to będzie dużo wspinaczki, dużo zakrętów, dużo lasów, dużo takich górek, wzgórzy. Także jeden pies, którędy człowiek by się nie wybrał i tak się będzie bawił. tysiąc czterysta. Także za dwie godziny parkuję, bo tyle mi godzin zostało. Na jutro mam do przejechania dziesięć jedenaście godzin i w piątek rano rozładunek jest na jedenastą rano, także e, ogólnie postaram się streszczać, czyli dziesięć godzin przerwy, wstać, punkt po dziesięciu godzinach, piętnaście minut inspekcji, jutro rano wyjechać i czym prędzej odpykać jedenaście godzin jazdy, żebym czym wcześniej w piątek mógł zacząć i na jedenastą dojechać. Taki plan. Zobaczymy, jak to będzie jutro wyglądało. Nie powinno być problemu, żeby w piątek na jedenastą dojechać. Dobra, ja teraz zaparkowałem troszkę wcześniej niż myślałem, ponieważ patrzyłem teraz właśnie na ten, na parkingi i tam dalej za bardzo. Mam jeszcze półtorej godziny jazdy, ale najzwyczajniej w świecie tam dalej nie ma nic ciekawego do parkowania. Tam są tylko takie wagi. To teraz jadę osiemdziesiątką jedynką. Tam są wagi i teraz przez takie miasto, już zapomniałem nazwę, ale tam jest bardzo dużo remontów teraz. I to prawdopodobnie są takie właśnie remonty nocne. I mówię, na wszelki wypadek nie chcę po prostu naciągać się, że będę jechał i potem nie będę mógł znaleźć parkingu.
Zwłaszcza, że czym głębiej w Stany, tym wieczorem parkingi są naprawdę ciężko znaleźć parking. Także mówię, nie będę się napinał. Po prostu w piątek przejadę sobie rano trzy godzinki, jeden pies. I tak nie dojadę na rozładunek, bo to jest sklep, tam i tak nie ma miejsca, tam człowiek nie zaparkuje. To w piątek tak czy siak i tak będę musiał wstać i odmaszerować pewnie z pół godzinki, godzinkę, dwie. No to mówię, czy tam dwie, czy trzy, czy cztery godzinki, nie robi różnicy. A teraz sobie na spokojnie. Ja już zmęczony jestem, bo ja wam powiem od której, od ósmej rano, jest prawie teraz dwunasta. Także ten, już mi się nie chce. Zmęczony też jestem, to co ja tam będę się napinał. Zobaczę. Ten karawan teraz tutaj zaparkował, ja potem bym chciał włączyć światło i może poskaczę sobie na skakance. Chociaż jedną seryjkę taką dwu-, trzyminutową zrobię. Dzisiaj bez treningów, bo jestem strasznie zmęczony. Zjeść jakąś obiad, kolację i w kimę. Bo dokładnie za dziesięć godzin, ani minuty dłużej, ani minuty krócej wstajemy.